Ciao!
Witaj na siódmej lekcji kursu włoskiego dla początkujących. W tym cyklu filmów uczymy się włoskiego od zera. Przed Tobą podstawy włoskiego.
Pobierz ćwiczenia i transkrypcję do tej lekcji. Linki znajdziesz w opisie. A jeśli chcesz się uczyć włoskiego z przyjemnością, dołącz do mojego wideokursu Włoski Start.
W tej lekcji nauczymy się liczyć po włosku. Zacznijmy od zera i dojdźmy do 10. Spróbuj powtórzyć każdy liczebnik po mnie. Zero, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci. Kolejne liczebniki do 16 tworzymy, dodając końcówkę dici na końcu. Powtarzaj po mnie. Undici, dodici, tredici, quattordici, quindici, sedici. Przyjrzyj się dokładnie czternastce i szesnastce. W czternastce O z R zamieniło się miejscami i nie jest tak, jak było w przypadku quattro. Mamy quattordici. W liczebniku 16 wypadło i. Mieliśmy sei, a teraz mamy sedici. W kolejnych trzech liczebnikach cząstkę dicia postawimy na początku. Diciassette, diciotto, diciannove. Uwaga na podwójne spółgłoski w tych liczebnikach. Diciassette. Tu mamy podwójne S. Diciannove. Tu mamy podwójne N. Przyjrzymy się teraz kolejnym dziesiątkom. Venti, trenta, quaranta, cinquanta, sessanta, settanta, ottanta, novanta. 100 to po włosku cento. Kolejne setki stworzysz, dodając cyfrę przed. Duecento, trecento, quattrocento, cinquecento, seicento, settecento, ottocento, novecento. I na koniec 1000, czyli mille. Jak będzie po włosku 26, 145 czy 394? Te liczebniki złożymy ze słów, które właśnie poznaliśmy. 26 to ventisei, 20 to venti, 6 to sei, razem ventisei. 145 to centoquarantacinque, 100 to cento, 40 to quaranta, a 5 to cinque, razem centoquarantacinque. 394 to trecentonovantaquattro, 300 to trecento, 90 to novanta, a 4 to quattro, razem trecentonovantaquattro. Zauważ, że po włosku piszemy całość łącznie. Wychodzą z tego naprawdę długie słowa. Musisz pamiętać jeszcze o dwóch rzeczach. Jeśli dodajemy uno bądź otto, które zaczynają się od samogłosek, ostatnia samogłoska dziesiątki znika. 21, venti plus uno, ventuno, znika i. 61, sessanta plus uno, sessantuno, znika a. 28, venti plus otto, ventotto, znika i. 98, novanta plus otto, novantotto, znika a. I już ostatnia rzecz do zapamiętania. 3 to po włosku tre, ale jako element liczebnika pojawi się z akcentem. 33, trentatré, 73, settantatré. Włoskich liczb trzeba się nauczyć na pamięć. Okażą się one bardzo przydatne w czasie podróży, gdy będziemy płacić za coś w barze czy restauracji, czy pytać o cenę w sklepie. Powodzenia!
Jeśli szukasz gotowego planu nauki języka włoskiego, to zapraszam Cię na mój wideokurs Włoski Start. To kurs na bardzo wygodnej, nowoczesnej platformie, dzięki której uczysz się gdzie i kiedy chcesz. Nauka słonecznego włoskiego nigdy nie była prostsza. Spełnij marzenie o włoskim i dołącz do mojego kursu Włoski Start.
To była kolejna mini lekcja włoskiego od podstaw. Dziękuję Ci za wspólną naukę.